Cześć, cześć. Nie wiem, czy sobie zdajesz sprawę z tego, ale masz najlepszą ochronę na świecie, najlepszego ochroniarza, jaki tylko istnieje. On jest nieustannie przy tobie, nie musisz mu płacić, nie musisz myśleć o tym, czy jesteś bezpieczny, czy też nie, ponieważ on ciebie strzeże. I jeżeli nie masz poczucia bezpieczeństwa, to proszę otwórz dzisiaj ze mną Księgę Izajasza. Przeczytam sobie z czterdziestego trzeciego rozdziału drugi werset. Gdy pójdziesz przez wody, będę z tobą, jeśli przez rzeki, one cię nie zaleją. Gdy pójdziesz przez ogień, nie spłoniesz i płomień cię nie spali. Wow! <laughs> Niesamowite. Po prostu mamy tutaj obietnicę Bożej obecności. Jest mowa o tym, że będę z tobą. Gdziekolwiek nie będziesz szła, cokolwiek nie będziesz robił. Będą to miejsca niebezpieczne, tak jak głębokie wody, tak jak płomienie. To oczywiście są różne sytuacje, których my doświadczamy, które są trudne, które są żywiołami, które są silniejsze od nas. I jak popatrzeć na człowieka, to każdy z nas jest bardzo delikatną istotą. Wystarczy, że troszeczkę coś się zmieni w społeczeństwie, na świecie, tutaj jakaś choroba, tutaj jakiś kataklizm, jakieś trzęsienie ziemi, trochę, nie wiem, spadek dolara albo wzrost kursu dolara i nagle sypią nam się różne rzeczy. Ktoś się śmiał, że wystarczy wyłączyć prąd albo internet na parę godzin i wiele biznesów przestaje istnieć. Wiele karier zaczyna być w gruzach, ponieważ wyłączyli prąd. I żyjemy w świecie, który jest bardzo zmienny, a my jesteśmy delikatnymi istotami. Bóg nas bardzo precyzyjnie uformował i, i zostawił w świecie, który jest pełen niebezpieczeństw. Tak naprawdę te niebezpieczeństwa są wynikiem grzechu, są wynikiem tego, że człowiek szedł na ugodę, na pewien układ z diabłem i pozwolił, żeby różne złe, złe rzeczy wchodziły, istniały. Często było to w nieświadomości, oczywiście miało być inaczej, ale jest jak zwykle. Diabeł coś obiecuje, ludzie idą na ten układ, potem się okazuje, że diabeł przyszedł tylko po to, żeby kłamać i zabijać i, i zabierać. I nie zmienił się przez te wszystkie wieki. Potem jest wielkie zdziwienie, rozczarowanie, ale już jest za późno. I ta kula się tak toczy, a my jesteśmy często zdani na pewien układ sytuacji, nad którymi nie mamy żadnej władzy. Nie mamy wpływu na to, w jakiej rodzinie się urodziliśmy, w jakim państwie mieszkamy, no, w jakim się urodziliśmy, powiedzmy, bo możemy wyjechać. Ale również nikt nam nie daje gwarancji, że jeżeli wyjedziemy w jakiś inny rejon świata, że tam będzie łatwiej. Tak więc y, jesteśmy jak te takie okruszki tutaj rzucone. I gdyby nie Bóg, i gdyby nie Jego ochrona, Jego fizyczna obecność, to bylibyśmy bezbronni, chyba najbardziej bezbronne istoty, jakie istnieją.
Ale On jest. I On dał, dał, dał swoje słowo, żebyśmy mieli pewność, że bez względu na sytuację, bez względu na te wielkie żywioły, które nas otaczają, czy to są wielkie wody, czy to są wielkie pożary, dramatyczne rzeczy, które mogą dotykać naszego życia, które mogą nas nawet uśmiercić, to On nas tym wszystkim nie zostawi. On nas przez to przeprowadzi i On zawsze z nami będzie. I oczywiście wiele osób podchodzi do tej sprawy tak, że jeżeli dzieje im się coś złego, to mówią od razu: Boga nie ma. Albo Bóg jest okrutny, Bóg mnie zostawił. Też nie rozumieją, że Bóg nie, nie gasi wszystkich pożarów, ani też nie zabiera tych wszystkich, nie odsącza tych, nie odpompowuje tych wszystkich wielkich wód. Ale to, co obiecał, to to, że będzie z nami, że będzie w tej sytuacji. Czasami Bóg działa z taką mocą, że nasze okoliczności się uspokajają i przemieniają. Także te wielkie wody zamieniają się w pustynię, wielkie pożary gasną i, i Boży pokój, i Boży porządek w to miejsce wchodzi. Ale czasami jest to po prostu przechodzenie przez ciemną dolinę. Idziemy przez ciemną dolinę, ona nie znika. Ona cały czas istnieje, ale nie jesteśmy sami, bo On jest z nami. On ma ten kij, ma tą laskę, która wskazuje nam drogę. On po prostu w tym wszystkim jest tuż obok. I, i ta świadomość Jego obecności musi być tak realna dla nas, tak silna, tak mocna, żeby to wszystko, co straszne, co próbuje nas wytrącić z równowagi, żeby nie miało mocy nad naszym sercem, żeby, żeby nie było w stanie nas zastraszyć, odepchnąć, zepchnąć z naszego kursu. Tylko żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy w dobrym miejscu, bo jesteśmy z Nim. Idziemy dalej. Tak więc, jeżeli masz po-, brak poczucia bezpieczeństwa, może jesteś człowiekiem w związku, może jesteś w jakiejś rodzinie, może jesteś w jakimś kościele, gdzie, gdzie ludzie cię zawodzą, gdzie nie są stabilni, gdzie ciebie ranią, gdzie nie masz poczucia bezpieczeństwa. Może nawet nauczyłeś się tego od samego dzieciństwa, że nie można polegać na ludziach, że ludzie są tylko po to, żeby ranić, żeby wykorzystywać. To wiedz, że w tym wszystkim nie jesteś sam, tylko jest z tobą Bóg, który cię przeprowadzi przez to. Także nie zaleją cię wielkie wody i nie spłoniesz w wielkim pożarze. Po prostu będziesz miał ponadnaturalną ochronę. Jak będziesz jak w takim kokonie, idąc w takim kokonie, czy przez wody, czy przez ogień i to wszystko ciebie nie draśnie, to wszystko nie będzie miało wpływu na ciebie. To nadal może być straszne i niebezpieczne bez Boga, ale kiedy jesteś z Bogiem, wszystko się wtedy zmienia. Tak więc bądź bezpieczny, czuj się zaopiekowany, czuj się jak niemowlę w rękach swojej matki, tak jak czytamy w Psalmie sto trzydziestym pierwszym. Uspokójmy nasze serca przed Nim.
Odczuwajmy ten pokój, który On nam daje, właśnie pośrodku niebezpieczeństw, bo kiedyś w przyszłości, kiedy już wszyscy będziemy w Bożym Królestwie, kiedy będziemy w niebie, kiedy przyjdzie Jezus po raz drugi, kiedy zniknie grzech, cierpienie, kiedy ta cała planeta będzie odnowiona, to, to będzie naturalne, że będziemy czuli pokój. Ale odczuwać ten pokój teraz, pomimo niebezpieczeństw, to jest coś naprawdę wow. To wskazuje na moc Boga, który jest ponad wszystko. Drogi Boże, my dzisiaj chcemy uspokoić się przed Tobą, uspokoić się. Przestać panikować, przestać trząść się nad każdą sytuacją, nad każdą trudną rzeczą w naszym życiu. Ponieważ Ty nas prowadzisz, Ty jesteś tuż obok i obiecałeś, że będziesz tuż obok, to ja wiem, że jesteś. I Ty nas przeprowadzasz przez te trudności, tak, żeby Twoja chwała się ukazała, pokazała nam wszystkim, żeby Twoja potęga była oczywista, ponieważ przeprowadzasz nas przez trudne doświadczenia, a my możemy powiedzieć, że jesteśmy spokojni w Tobie. Ufamy Tobie i dajemy się prowadzić i dziękujemy Ci, że dzisiaj możemy być jak takie niemowlaki w Twoim ręku, które się o nic nie troszczą, o nic nie martwią, tylko po prostu śpią i uspokajają. Zapraszamy Ciebie, Duchu Święty, Ty, który jesteś pokojem, który obejmuje cały ten świat i nie jesteś zburzony, nie jesteś zdenerwowany, nie jesteś wybity z rytmu, nie jesteś zezłoszczony, bez względu na to, co się nie dzieje, to po prostu Ty jesteś i Ty panujesz nad tym wszystkim. I tym swoim pokojem po prostu miażdżysz niepokoje tego świata. To wszystko, co diabeł próbuje zrobić i <sighs> Ty jesteś ponad to. Dziękujemy Ci, że możemy być w Tobie, że też możemy odczuwać ten pokój, że jesteś z nami. Dajemy się dzisiaj przez Ciebie prowadzić właśnie jak takie małe dzieciaki. Uspokojone, ukojone, po prostu prowadzone, ochraniane, czując moc naszego wybrania, naszego powołania i tego, że jesteśmy szczególnie w Twoich oczach. Dziękujemy Ci za to wszystko, modląc się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Ciekawa jestem, czy masz takie doświadczenie, czy może coś takiego w życiu przeżyłeś, co było właśnie ponadnaturalne, kiedy pomimo otaczających, niesprzyjających okoliczności nie odczuwałeś strachu, ponieważ widziałeś, że Bóg jest z tobą i On dał ci swoją ochronę i przeprowadził cię przez ciemną dolinę. Proszę, podziel się w komentarzu, to będzie wielkim zbudowaniem dla innych osób. Każda taka historia jest po prostu mega wywyższeniem Boga i wskazaniem, że On ma moc ponad okolicznościami. I bez względu na to, co by się nie działo, to On jest. I On nas trzyma za rękę i On nas przeprowadza.
Do zobaczenia jutro rano. Czekam na Twoje doświadczenia. Z radością będę je czytała sama. Pa, pa, pa. Z Panem Bogiem.